Stoczyliśmy tysiące bitew. Walczyliśmy, wygrywaliśmy i wciąż marzyliśmy. Czas rzucić wyzwanie losowi i ruszyć na wielką ekspedycję. Przed nami długa droga. Ekspedycja składa się z ośmiu etapów. Cztery z nich poświęcono linii frontu, a pozostałe Stalowemu Łowcy. Pierwsze bitwy linii frontu zaplanowano na marzec. Inne zaczną się w terminach zaznaczonych w kalendarzu. W sierpniu spodziewamy się zaskakujących bitew podczas etapów Stalowego Łowcy, gdzie niebezpieczeństwo będzie się czaić za każdym rogiem. Postępy w każdym trybie liczą się osobno. Walcząc w linii frontu i Stalowym Łowcy, można zdobyć trzy żetony na etap i inne nagrody. Na przykład w linii frontu znajdują się one na piątym, dziesiątym i piętnastym poziomie. Żetony stanowią klucz do głównej nagrody ekspedycji. Rzadkich pojazdów dziewiątego poziomu, które czekają na najdzielniejszych dowódców. Dwa z nich są zupełnie nowe. Obiekt siedemset siedemdziesiąt siedem wersja druga, radziecki czołg ciężki i Char Futur cztery, francuski czołg średni. Jest też zeszłoroczna gwiazda linii frontu A E Phase jeden. Pojazdy wyposażono w duży zestaw naprawczy. W ciągu ośmiu etapów ekspedycji można zdobyć maksymalnie dwadzieścia cztery żetony. Gracze zdecydują, w których etapach wezmą udział, by zebrać dość żetonów i które pojazdy wybiorą na końcu. Można zdobyć dość żetonów tylko na dwa pojazdy z trzech. Wybór nie będzie łatwy, ale gracze, którzy znajdą w sobie odwagę, by ruszyć na ekspedycję, powrócą z cenną nagrodą.